I witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry'a trzy, gdzie będziemy teraz szli do misji tutaj, a ty panie... A, e, a ty panie tutaj siedź. Co mamy tu za misję? Dodatkową.
What is it?
Please, nobody is listening to me. People are hurt, maybe dying. Last night, I thought it was thunder, but when I looked outside my window, I saw a plane fly right over the house. It was on fire. It was terrible. <laughs> Nobody saw it. Nobody believes I saw it. But it crashed somewhere over there. People could be dying. They might be dead. Please, go save them.
I'll take a look.
No dobrze, zobaczymy, czy miała rację, czy tam nie ma... Nie jest jakaś zdziwiona. O, to jest obok. Nikt nie wierzy jej. To ona mieszka od domu, idealnie obok tego miejsca. A dobra, nieważne, jednak nie. <laughs> To jest po prostu paralotnia. Aha. Ziomka
Hi.
What are you doing here?
przypadkowo znalazłem.
I was just about to make dinner.
An old woman in the village was raving about a wrecked plane. Anyway, I'm sorry for bothering you.
This plane crashed ten years ago, crushed a house. You can see a few remains outside.
Thanks.
You in the village nearby?
Co ty gadasz?
Yeah, why?
Eh? Oh, nothing. Only that there's no old woman who lives there.
To z kim ja żem gadał? Co to za kurde duch był? No nie, to, to była kobieta. What the fuck was that? No dobra, mamy tam jeszcze misję. Spoko, tu jest właśnie misja jeszcze. Do niej podszedł. Tu jest jeszcze łódka. No, tam jest łódka, to tam jest jeszcze jakiś skarb, ja bym go chętnie ogarnął.
Tak właśnie myślałem. Pozbierajmy sobie wszystko, co możemy. I lecimy dalej. Boże, to robisz takie epickie skoki nawet na, na jedną, jeden malutki centymetr. A jak ja ci każę, każę skoczyć, to ty nie skoczysz. Dobra, gdzie to jest misyjka? Dobra, tutaj. Lecimy do misji dodatkowej, zobaczymy, co ma. Jeszcze musimy jakąś główną niedługo zrobić, bo już myślę, że się sporłem tyle, że mogę. Okej, tutaj jest fajne przejście. Myślę, że z moim lękiem wysokości bym nie wszedł po tym. Myślę, że to jest w powietrzu. Mogę oprawić z żółwia?
Disgusting.
Biorę, nie wiem po co, ale biorę skorupę. Kurde, niebezpieczne, zobaczcie, kury se chodzą. Kazury by je pożarły od razu przecież. Klejnot, ale to jest ludzi dużo. No najlepsza to kobieta.
You up for some target practice?
Nie, dzięki, a tam kobieta duchnie. Ciekawe, czy się jeszcze pojawi.
You're the one the natives in the village are talking about. Bless you for talking to me.
I'm Jason.
Can I ask for your help? I am... I'm ashamed, but I cannot speak to anyone here. There are no secrets among the members of my church.
It's okay, I won't tell.
Bless you. <laughs> I say that a lot, yes. My husband says I do. David, he is a good God-fearing man. But I am... I'm worried he is committing adultery with another woman.
Sorry.
I do not wish to see it, but I want to know. Can you go? For me? Find him. See who he talks to? I know if it is true that the Lord will forgive him.
Co to za misja w ogóle?
That's David. Who's he talking to? Maybe I could get in closer.
Hey. Easy for you. You have nothing to lose. I have Rebecca.
You're lying to her.
I love her.
You're still lying to her.
She's very religious. She won't understand. I don't want to hurt her.
You already did. She just doesn't know you did.
You're being unfair.
About me.
About Rebecca.
About me.
Shh, not so loud, Jalak.
You think I have nothing?
Please, I...
If you go back to her, then I'll be alone and she'll have you. But what do I know? I'm just being unfair.
Hey.
Your wife sent me.
What do you want? I won't pay you.
You need to man up and tell her.
Yes. <sighs> Yeah, I know. Thank you for giving me a chance to do it myself.
They say you're quite a hunter.
You staying with her?
It doesn't matter. I've hurt two people I love. I don't deserve either one.
Jesteś biseksualny, kolego.
Hey.
Jest miłosna sprawa. O, czekaj, co ty masz do żarełka, koleżanko? Jest co jeść. No dobra. Co możemy jeszcze porobić? Ale wiecie co? Polećmy na główną misję. Czemu nie? Tak kurde mam ochotę na główną misję. Trzeba coś zrobić, nie? Lecimy. Hmm.
Czy to są nasi? Tak, to są nasi. Co jeszcze bezpiecznie mogę powiedzieć, że jest ok. Patrzcie, jakiś list tu jest. Ja bym chciał zobaczyć, co to jest za list. Dobra, dużo expa. A, bo to są listy. A dobra, zbierzmy może, albo poczekaj. To jest drugi list, dobra, to może ten, ten przeczytajmy. List Śmiejo, siostrzyczko, to moje ostatnie słowa. Gdy skończę pisać, popełnię seppuku. Boże, seppuku to jest, to Jezu, są listy tych jeszcze Japończyków, wiecie, Japończycy, jeżeli przegrają bitwę, albo są generałowie, po prostu robią ten taki swój e, właśnie seppuku, że wbijają sobie sztylet w brzuch, to ja wiem. Chcę, aby mój ostatni czyn był honorowy, ale zanim umrę, pragnę wyznać komuś prawdę. Tadao nas zdradził. Przeczytałem jego list, gdy usłyszał o bombie zrzuconej na Hiroshimę, zniszczył radia. Nie winię go. Chciał oszczędzić nam gorzkiej prawdy. Major nie był tak wyrozumiały. Zastrzelił Tadao i próbował zabić tych, którzy protestowali. Obroniliśmy się, major nie żyje, ale pozostali również zginęli. Ren zmarł na zakażenie wczorajszej nocy, więc zostałem sam. Żałuję, że przyłożyłem rękę do zabójstwa majora Mogi. Był porządnym człowiekiem. Oby przodkowie zrozumieli i zlitowali się nade mną. Mam nadzieję, że przeczytasz kiedyś te słowa i mi wybaczysz. Żegnaj, Shinji. Shinji. Dobra. Na razie mnie karty tamte nie obchodzą. Czekajcie, bo to są luty pochowane. No panie i panowie. Ja nie przejdę, nawet nie wiedziałem, że mogę rozwalić takie ścianki. Dobra, lecimy do misji głównej.
Zapiszmy sobie przed. Albo czekajcie, jeszcze pójdę po coś do picia, zaraz wracam. Więc jestem już, mam coś do picia. Coś tam, co mi zostało, jakieś resztki, ale jest. Rozpoczynajmy misję.
Fuck, if you knew where I was supposed to go, why didn't you just tell me?
Jason, Jason, Jason. Don't get your knickers in a twist. I'm not playing the bloody game, you are. I'm just a spectator here. But I expect a good show, eh?
Get out of the way.
Well, no, not before I give you a history lesson. Hmm? You ready for this? Listen to this now. Imagine, consider, if you will, this monumental testament to irony. The bloody Chows. Right, they form a special unit of, uh, you know, to try and find, like, lost treasure and riches to feed their empire. But the wankers don't realize that this, <laughs> they're building the bloody thing right over the fucking stuff they're looking for. Well, come on, ask me, what are they looking for? Fuck.
No.
I should cane you for that. I really should. But you know what I won't? I'll cane Keith instead. Thereafter, the Chow fucking Yang! This flagship that used to belong to uh, this famous Chinese general called uh, Zheng He. That bloody thing. He just fucking disappeared. With tons of riches on it, including, yeah, my fucking knife. That's it. Look after yourself, eh? History lesson's over.
<laughs> O kurde, i co mam tam wejść sam? A ty gdzie zniknąłeś do cholery?
I'm gonna kill that motherfucker.
No, zastrzelę go zaraz.
They really wrecked this place.
Okej, tutaj muszę się rozglądać. Może nie zobaczyłem go. Się czuję trochę jakby w metro. Dobra, przeszukujmy dalej ten bunkier.
No dobra, ja myślę, gdzie to było? Podwodne doki, mówicie?
Oh, shit. Boss's men are here?
This place creeps me out, man. I don't like this one bit. Would you just shut up? I don't want to fucking hear it.
Ah, fucking bugs.
Dobra, panowie. Nie będzie na cicho. Niestety. Czekajcie, ja chcę tu jeszcze zwiedzić to miejsce. Poczekajcie, a czy coś jest u góry? Widzicie, pieniążki. Chociaż my tych pieniążków mamy za dużo, musimy zacząć kupować chyba ulepszenia do broni, po prostu, tak?
Okay, let's go.
Pięknie, panie i panowie, easy. O nie, crash gry. Dobra, <clears throat> mamy to, hello, hello i chyba działa. Jesteśmy tutaj właśnie przy tym wybuchu, wszystko jest ok. No niestety crash to crash, nie poradzę nic na to. Grunt, żeby się nie poddawać, chociaż się wyrąbałem dwa razy, się zaśmieję. Na szczęście usłyszałem. Słyszałem na sekundę przed wielkim koszmarem. Jezu. Pierdziele, ja widziałem, że tam się coś czerwonego.
Ah. Okay, Jason, channel Indy. Bet I could press that seal. <laughs> It worked!
Dobra, udało się nam na szczęście. Już nie wiem, gdzie to nas prowadzi tak naprawdę. Ua, chińskie ruiny. Tak jak właśnie myślałem. Za prosto, nie?
Bet I need to reach that ledge. Two switches, easy. Oh, come on. That pole looks rotten. Water's rising.
No dobra. Można zaraz przejść tym drugim przejściem.
This should do it.
Dobra. I płyniemy dalej. O kurde.
Jak nam blokuje przejście co chwilę. No, skarby trzeba zebrać. Zapisy tu nie działają niestety.
Is this what I'm looking for? Shit!
No, chyba tak. Ole, ogromny statek.
Okay, nice and slow.
Spadnę, spadnę. My god. Coś tu będzie, nie? To jakaś wizja, czy co, o co chodzi?
How do you keep finding me?
<laughs> I know. Well, you are leaving a trail of human breadcrumbs, mate. Helen fucking Keller could keep up with you. Not that I mind the body count. You coming up? Come on, give us a hand.
I don't have your knife, all right?
No, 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 no. Jason, that's not all right. It's just a little fucking knife that I asked you to get me, but you're too bloody incompetent, too fucking lazy to get it for me. Too busy playing games, aren't you? Well, fine. I just gotta play a game of pin the tail of the donkey with Keith.
The only thing I found was this ring. I bet it fits on the compass.
Well, I don't know. Go on, stick it in then.
This is some magical shit.
My heart's aflutter in anticipation. I'll see you around, Jace.
You know where I'm supposed to go, don't you?
Oh, mate. I just know where you're headed.
O ty ciulu. Wszystko wiesz. Skanuje mnie, kurde, jakimś magicznym laserem. Gdzie jestem w ogóle? Tutaj. Super. Małpie figle. Ciekawe, co to jest. Jeszcze tego nie sprawdzam. Nie jestem jeszcze taki ciekawski. To jest misja. Główna. Co robimy? Co robimy na koniec odcinka? Hmm, coś takiego spokojnego. Może to? Tak, zróbmy to i skończymy odcineczek na dzisiaj. Się skraszował, jest mi smutno. No, my nie mamy czego kupić.
Kupuję jakieś ulepszenia, bo wiecie, coś musimy robić z tymi piecem, z rzeczami. Mapy mamy wszystkie. Na razie chyba tyle, co z tych ulepszeń. Dobra, my się kierujmy dalej. No te umiejętności, może wydajmy je. Pięknie. I jeszcze tu nie ma żadnego pojazdu. No świetne, świetna zabawa.
Kia ora.
Dziękuję. Lecimy.
Nie wyszło. Tak, ja mam nieść pomoc. Zobaczymy. Z ogóle najbardziej niestabilny pojazd. Temu się nim strach, strasznie jeździ. Znaczy jest taki strach, wiecie, jadąc. Pięknie. Trzeba trochę pojeździć kampanię, żeby odblokować sobie więcej map do wzięcia, wiecie? To będzie nasz cel następny, ale to w kolejnym odcineczku. Więc do zobaczenia wkrótce. Cześć!